A możemy cię obrócić 360 ci zrobić? Będzie się trzymał, żeby nie wypaść.
Damy radę.
Witam się w piękną sobotę z Oslo. Naprawdę jest pięknie, słonecznie, mamy jakieś 20 stopni, więc już dawno tak sympatycznej soboty nie było. Mamy gości, więc wykorzystujemy tą pogodę i wybraliśmy się do ogrodu botanicznego, ponieważ akurat w ten weekend przez 2 godziny było tu darmowe wejście, więc świetnie wykorzystaliśmy sobie to, pochodziliśmy, zobaczyliśmy, co tu jest. My też nigdy wcześniej tu nie byliśmy, jakoś się nam nie złożyło. Ogród całkiem fajnie utrzymany, bardzo w takim naturalnym stylu. Nie ma tutaj za dużej ingerencji człowieka. Widać, że zależało im na tym, żeby zrobić to na takie jak najbardziej naturalne kompozycje, chociaż ja uważam, że budynki takie jak palmiarnia czy ten budynek z kaktusami mogłyby być trochę bardziej zadbane. Nie wiem, może jakaś delikatna renowacja. No ale ma tu też swój taki właśnie klimacik. Co panowie sądzicie o tym pięknym jeziorku?
Wspaniałe.
Bardzo ładne. Patrzymy, jak kaczuszka je.
Gdzie macie kaczkę?
Tak. Patrzę, ładne jedzą.
4 są.
Moja ekipa z przodu. Zakończyliśmy jakiś 45-minutowy, może godzinny spacer po ogrodzie botanicznym, a teraz postanowiliśmy, że jedziemy do Muzeum Techniki, bo tam jest sporo takich fajnych rzeczy, można się tam nieźle pobawić, nie tylko dzieci, dorośli również, więc idziemy na autobus i podążamy w kierunku Muzeum Techniki. A Loppemarked dzisiaj jest! Loppemarked!
Masz po prostu stać i łapać te pałąki. No to zaczęło.
Nie no, widać, kto jest najbardziej ten, obudzony.
Przepychają kulkę.
Ale co, myślą? Czy co?
Nie wiem.
Dobra. Pojedynek silnych umysłów. Kto bardziej myśli o wygranej?
Ania, myśl o tym, że właśnie wygrywasz i jesteś po prostu super.
Kto pamięta Nokia 30 czy 10? My już w Muzeum Techniki. Bardzo dużo tutaj jest fajnych rzeczy, jest dużo takich doświadczeń, które pokazują nam, jak działają zjawiska fizyczne, chemiczne. Można się tutaj pobawić nie tylko dzieci, ale dorośli również, więc naprawdę można tutaj spędzić bardzo fajnie czas. My już jesteśmy prawie 2 godziny i jesteśmy chyba dopiero w połowie. Ale jest coś dla fanów starej motoryzacji. Dosyć rozbudowany, taki medyczny zakątek. Stare samochody, motocykle, instrumenty. Teraz wszyscy, którzy pamiętają takie duże komputery, dają kciuka do góry.
4 się zbliżamy.
3, 4.
Dostaniemy sztućce?
Jemy sobie pyszne rzeczy w Egonie i ja jak
Mamy.
Co mamy, kochana?
zawsze czekam na swoje i dostanę na końcu.
My już wróciliśmy w nasze okolice. Chcieliśmy zobaczyć koniki, ale są już schowane, chyba poszły spać. Więc idziemy na kładkę między koronami drzew, taką malutką. I będziemy sobie chyba obserwować zachód słońca, o ile moja ekipa będzie chciała na to poczekać. Ogólnie mieliśmy bardzo fajny dzionek, świetnie się bawiliśmy w tym Muzeum Techniki. Potem już tak zgłodnieliśmy, że zapomniałam w ogóle za dużo nagrać, ale poszliśmy sobie na jedzonko do Egona, na burgerki. Posiedzieliśmy tam chwilkę. Zastanawialiśmy się, czy nie jechać na Grefsenkollen na zachód słońca, ale jednak tam musielibyśmy komunikacją jechać godzinę tam, godzinę z powrotem, więc trochę nam się nie chciało, więc postanowiliśmy przyjść tutaj na tą ścieżkę. I myślę, że stąd będzie to też fajnie widać. Nie ma mgły, jest przepiękna pogoda, więc widok powinien być też bardzo ładny. Trafiliśmy na świetną pogodę, mamy niedzielę. My już jesteśmy na widoku króla, w zasadzie na dole, bo wychodzimy teraz. Zostawiliśmy auto na parkingu, pełen parking samochodów. W sumie nic dziwnego, bo pogoda jest naprawdę ładna. Jest delikatny wiaterek, więc ja ubrałam sobie bluzę. Przede mną moja ekipa. Idą sobie tam, proszę bardzo. Dotarliśmy na miejsce, za mną widok króla. Super się nam udało, bo nawet tam daleko wszystko widać, nie ma mgły. Pięknie tutaj.
No już nad jeziorkiem, tam Jula się kąpie. Tu mamy miejsce do leżenia. Grillek się pali. Tutaj same pyszne rzeczy przygotowane. Krewetki, swojska kiełbaska, lebusie, keczupy, musztardki. A tu się jedzą, chipsy jedzą. Jaka woda?
Bardzo ciepła. Ona ma chyba 20 stopni.
No, dlatego moczę same nogi. <laughs> Haha.
Ale tu przy brzegu jest fajne.
Będzie
Panowie, jak wrażenia przed? Gotowi?
Zajebiście jest, super jest.
Morsowanie 2024 rozpoczynamy.
Ej, nawet Julka tam weszła prawie po pas, więc nie przeginajcie.
Prawie po pas, bo ona nawet do kolan nie weszła.
Ej, do kolan była.
Ona aż szczypie ta woda.
Ale Michałek nie, przecież była super ciepła ostatnio. Jeszcze się nagrzała.
Tak, to była mega ciepła, a nie taka jak teraz.
No dawać, pływać! 3, 4. Patrz, Damian się zaraz za... No. No myślałam, że zrobisz tak bum. Ej, fajnie, ja zazdroszczę.
Co?
Ja zazdroszczę w Norwegii się ciaptać. Nie, ja się nie ciaptałam.
Czego zazdrościsz, jak ta woda ma 10 stopni?
3, 4.
Ochlap go teraz! Ochlap go! Za siostrę! <laughs> Tu się robi kiełbaska i krewetunie.
Ja ubieram długie spodnie i zaraz bluza, bo już jest ta pogoda. My po morsowaniu.
Ja już w bluzie. Czasowo idealnie się wyrobiliśmy, bo zjedliśmy, posiedzieliśmy sobie na chwilę. Słońce nam zaszło i w momencie się zrobiło po prostu zimno. Więc jednogłośnie stwierdziliśmy, że zbieramy się do domu.